Dobrze. Dzień dobry, drodzy rówieśnicy. Gimnastyka, do której zachęcam. Ćwiczymy codziennie, z wyjątkiem weekendów, no bo wtedy mamy różne inne atrakcje. <laughs> Wdech, wydech, wdech, wydech. Rozluźniamy się w jedną i w drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Umieszczamy dłonie z tyłu, splatamy i bujamy się na jedną stronę, drugą. Raz. Prostujemy się, przy tym rozluźniamy barki. Dwa. Lekko do tyłu. Trzy, cztery, pięć i wracamy do postawy wyprostowanej. I zaczynamy rozgrzewkę mięśni poszczególnych partii. Zaczynamy od szyi. Najpierw głowa na jedno ramię. Rozluźniamy ścianę mięśni bocznych z drugiej strony. Pięć oddechów. Druga strona. Na ramię, nie pochylamy się do przodu. Wdech, wydech, wdech, wydech. Wyprost. Lekkie rozluźnienie i głowa do przodu. Pochylamy głowę do przodu, barki mamy opuszczone. Lekkim ruchem takim wahadłowym pochylamy głowę do przodu. A teraz tym samym lekko wahadłowym ruchem powracamy do pozycji wyprostowanej. Wdech, wydech i odchylamy głowę do tyłu. Wdech, wydech. Głowa na bok. Przemieszczamy głowę na drugą stronę. Wyprost, głowa w dół, wahadłowym ruchem.
I takim samym wahadłowym ruchem podnosimy się. Jesteśmy w pozycji wyprostowanej i odchylamy teraz z kolei głowę do tyłu. I powoli do przodu. Wdech i wydech. Rozluźniamy się. Obydwie dłonie nad obojczyk. Głowa w bok, do tyłu, broda wysoko. Patrzymy w niebo albo w sufit. Druga strona w bok, do tyłu, broda wysoko i sufit. Rozluźniamy. Jeszcze raz dłonie nad obojczyk, w bok, do tyłu, broda wysoko i w niebo. Powoli przemieszczamy głowę na drugą stronę, bok, do tyłu, broda wysoko i niebo, e, e, sufit. Wdech, wydech, wdech, wydech. Rozluźniamy się lekko w jedną i w drugą stronę. Raz, dwa, trzy. A teraz barki do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i do przodu. Raz, dwa, nagarniamy do siebie. Trzy, cztery, pięć i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech i przód. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I luźne ręce. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A teraz pajacyk. Uwaga. Raz. I jeszcze niżej. Dwa, trzy. Przerwa. Wdech, wydech. Jeszcze jeden. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. I rozluźniamy. Wdech, wydech, wdech, wydech. A teraz usiądźmy na macie. Nogi są skrzyżowane. Wdech i wydech. Zaczynamy od rozluźnienia stawów biodrowych. Chwytamy za stopy i poruszamy lekko kolanami. I przysuwamy troszeczkę jeszcze mocniej stopy do siebie. I jeszcze mocniej. I jeszcze mocniej. Wdech, wydech, wdech, wydech. Bujamy się teraz na boki, jeszcze trochę wdech, wydech, wdech, wydech. Przechodzimy do siadu skrzyżnego. Jedna ręka z boku na macie w okolicach bioder, a druga nad nami. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy się. I druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymujemy. Wdech, wydech. Wracamy do postawy wyprostowanej. Wdech, wydech. Powtarzamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Wyprost. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zatrzymujemy. Wdech, wydech. Wyprost. Rozluźnienie lekkie. I ostatni raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Wracamy do postawy wyprostowanej i druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Chwytamy za stopy, przysuwamy bliżej do siebie. Wdech i wydech. A teraz wędrujemy sobie do przodu dłońmi. Niedaleko, niedaleka wyprawa, kawałeczek. Raz, dwa. Rozciągamy troszeczkę mięśnie wspomagające plecy. Odpoczywamy chwilę i wędrujemy z powrotem.
Wdech, wydech. I jeszcze jedna wyprawa do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Chwilę wytrzymujemy. Jedziemy do przodu. Wdech, wydech. Ostatni marsz do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pochylamy głowę. Oddychamy i do przodu. Tak, a teraz siadamy bokiem do siebie, lekko rozluźniamy. Do tyłu i do przodu. Wdech, tył, raz, dwa, trzy. A teraz kładziemy się i ćwiczymy wszyscy, również osoby leżące. Wdech, wydech. Układamy się wygodnie, nogi leżą i rozciągamy. Wdech i unosząc głowę do przodu, wydech. I wdech i do przodu, wydech. Jeszcze raz. Wdech i wydech. Mięśnie brzucha napięte, tak? A teraz rozluźniamy stopy na boki i do środka. Jeszcze raz boki i do środka. I stopa jedna do przodu, druga do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. A teraz tak, żeby ruch wychodził z biodra. Uruchamiamy dół ciała. Raz, dwa, trzy, do dziesięciu, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć i rozluźnienie. A teraz stopy mamy na macie. Jedna stopa jest na pięcie, druga jest na palcach. Dłonie mamy na biodrach i zmiana. Raz, jedna stopa na pięcie, druga na pa- palcach i odwrotnie. Tańczymy. Raz, dwa. Uderzamy mocno o, o podłoże. Trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, rozluźnienie. Jeszcze raz. Raz, dziesięć razy. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Zjeżdżamy stopami w dół. Wdech, wydech. A teraz obydwie nogi, stopy razem. Do przodu i palce ciągną do Właśnie do przodu i do tyłu. I raz, pięć razy, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźnienie. Wdech, wydech, dziesięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I młyneczek na boki i do środka. I wdech, i wydech. Nogi dalej sobie leżą wygodnie na macie, z tym, że jedna się unosi i kółeczka kręci na zewnątrz. Pięć kółeczek w bok. Trzy, cztery, pięć. Wytrzymujemy. Wdech, wydech i do środka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kładziemy nogę na macie. Wdech, wydech, druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymanie, wdech, wydech i powrót kółeczkami. Cztery, pięć. Kładziemy nogę na macie. Lekko się rozluźniamy. Wdech, wydech. Ćwiczy pierwsza noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymanie. Wdech, wydech, powrót. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Stopa na macie. Wdech, wydech. Ćwiczymy powoli. Druga noga ćwiczy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymanie i do środka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Stopa na matę. Wdech, wydech. No i ostatni raz pierwsza noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymanie i do przodu, do środka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech i wydech. I ostatni raz druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymanie i środek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I nogi rozluźniamy. Wdech, wydech, wdech, wydech. A unieśmy je teraz do góry. I rowerek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I przytulamy obydwa kolana do siebie i kręcimy młynka w jedną stronę i młynek w drugą stronę.
I dalej nogi w górze. Pozycje takie z nogami unoszonymi są bardzo do-, dobre, bo jest dokrwiony, y, cały organizm w dole, przede wszystkim organy, y, wewnętrzne. Rozluźniamy stopy. Kręcimy młynka, y, stopami. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i na zewnątrz raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A teraz ósemki stopami, tak? Stopa jedna przy drugiej i kręcimy nimi ósemki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Przytulamy kolana do siebie. Wdech, wydech. Kręcimy młynka w drugą stronę. Stopy w górze. I ósemki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Przytulamy kolana. I góra, i jeszcze ósemki kręcimy. Troszeczkę większe może, bo już jesteśmy rozluźnieni. Dwa, trzy, cztery, pięć. I przytulamy kolana do siebie i rozluźniamy kręgosłup. Raz, dwa, trzy i w drugą stronę. Raz, dwa, trzy. Stawiamy stopy na macie. Wdech, wydech, dłonie w górę. Teraz górna część ciała, tak? Mocno dłonie do góry i w dół. Łokcie wyprostowane. Góra, barki opuszczone, w dół. I teraz raz jedna ręka wyżej, raz druga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Opuszczamy dłonie sobie na uda. Wdech, wydech. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Opuszczamy dłonie w dół. Wdech, wydech. A teraz szybciutko dziesięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I opuszczamy ręce w dół. Wdech i wydech. Podkładamy obydwie dłonie pod, e, potylicę i staramy się do przodu. Nie, nie, nie za dużo. Raz, brzuch napięty. Dwa, łokcie są rozstawione. Trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Jeszcze raz. Raz, dwa, Trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Opuszczamy dłoń, głowę na matę, rozluźniamy dłonie, rozluźniamy palce, nadgarstki i druga strona. A teraz podnosząc lekko głowę, szukamy, gdzie jest pięta jedna, gdzie jest pięta druga i klepiemy pięty, tak? Po dwa razy każdą nogę, pięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Odpoczywamy. Wdech, wydech, wdech, wydech. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Odpoczywamy. Wdech, wydech, wdech, wydech. Ostatni raz. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Kładziemy się i rozluźniamy. Wdech, wydech, wdech, wydech. Stoją stopy sobie na macie, a kolana na boki. Dociskamy lekko, druga ręka w drugim kierunku i patrzymy w jej kierunku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Powrót do pierwszej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Ostatni raz ta strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. I druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I rowerek, kochani. Raz, dwa, takie porządne kółeczka. Trzy, cztery, pięć i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Hop, siadamy. Wdech, wydech. Kładziemy się na brzuchu.
Rozluźniamy sobie najpierw nogi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kładziemy obydwie nogi na macie. Teraz jedna noga w górze. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymanie. Dół, druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymanie. Dół. Powrót do pierwszej. Pięć. Wytrzymanie. Druga. Wytrzymanie. Wdech, wydech. Ostatni raz pierwsza noga ćwiczy. Wytrzymanie. Dół i druga noga. Wytrzymanie i dół. Wdech, wydech. Chwytamy sobie za stopę. Uruchamiamy staw kolanowy, to jest bardzo ważne w starszym wieku. Powiększamy sobie zakres ruchu, a oprócz tego wytwarza się więcej mazi stawowej, która zapobiega uszkodzeniom kolan. Raz, dwa, trzy. Druga strona. Raz, dwa, trzy. Wytrzymanie. Wracamy do pierwszej nogi. Raz, dwa, trzy. Wytrzymanie. Druga noga. Do pierwszego dyskomfortu, tak? Przechylamy nogę. Raz, dwa, trzy. Wytrzymanie. I ostatni raz. Raz, dwa, trzy. Wytrzymanie. Rozluźnienie. Druga noga. Raz, dwa, trzy. Wytrzymanie. Rozluźniamy. Kładziemy się z powrotem na plecy. Wdech, wydech. Rowerek rozluźniający. Dwa, trzy, cztery, pięć. I druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Unosimy sobie nogi w górę. Chwytamy za stopy. Łokcie mamy w dołach podkolanowych. Rozstawiamy lekko łokciami nogi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, wdech, wydech. Jedna noga wyprostowana.
Opuszczamy. Druga noga. Opuszczamy, wracamy do pierwszej. I ostatni raz ta noga. I druga. A teraz kładziemy się wygodnie, układamy na całą długość. Ręce leżą wzdłuż ciała, barki leżą na macie. Nabieramy powietrze nosem, wydychamy ustami. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Powoli poruszamy palcami, dłonią jedną i drugą, stopami. Przeciągamy się. Ręce do przodu. Stawiamy stopę na macie. Skręcamy biodra w bok, podpierając się jedną ręką. Przechodzimy do siadu skrzyżnego. Wdech, wydech. Dłonie mamy na kolanach. Oddychamy, nabieramy powietrze nosem, wydychamy ustami, ręce w bok, z wdechem w górę. Rozciągamy jeszcze raz całe ciało i opuszczamy dłonie na serce. I miłego dnia. Do widzenia.